Lasy Państwowe jak co roku ruszają ze sprzedażą choinek. My jako Nadleśnictwo Chrzanów startujemy dzisiaj. Zainteresowanie od rana ogromne. Oprócz tego będą jeszcze sprzedawać trzy leśnictwa, leśnictwo Płoki, Sławków i Ciężkowice, więc tam trzeba do leśniczówki sobie podjechać. A szczegółowy harmonogram, gdzie, w jakich godzinach będzie prowadzona sprzedaż już na stronie internetowej Nadleśnictwa Chrzanów oraz już niebawem na Facebooku.
Jakie drzewka można w tym roku kupić?
W tym roku mamy przepiękne sosny i przepiękne świerki i tutaj warto podkreślić, że nie są one przypadkowe, ponieważ są pozyskiwane w ramach planowanych zabiegów gospodarczych, tak zwanych czyszczeń, czyli przerzedzamy młode uprawy leśne, rosnące już zbyt gęsto, wycinamy co któreś drzewko, aby to, które zostanie, mogło mieć przestrzeń do wzrostu i rozwoju.
Ile trzeba zapłacić za takie standardowe drzewko, jeżeli ktoś chciałby mieć w domu pachnące?
Ceny choinek zaczynają się od 42 zł i myślę, że to jest to standardowe drzewko, około półtorej metrowe. Dodam też, że pakujemy je w siatki, więc łatwo będzie je przetransportować.
Zainteresowanie duże, ale jak sądzicie Państwo, do kiedy można próbować przynajmniej taką choinkę u Was kupić?
Tak jak powiedziałam, w różnych naszych lokalizacjach, w różnych dniach i godzinach, ale tutaj w siedzibie Nadleśnictwa Chrzanów do samych świąt, czyli do czwartku, do godzin popołudniowych będzie można nabyć takie drzewko.